Ulepszeni machinatorzy. We wczesnych latach swojego istnienia korporacja Cybertronic stanęła przed poważnym problemem. Miała znacznie mniejszą liczbę obywateli niż konkurencyjne korporacje. Aby to zrekompensować, stworzyła machinatorów, proste roboty wyposażone w sztuczną inteligencję, zaprojektowane do wykonywania prostych zadań. Były tanie, produkowane masowo i często wykorzystywane jako jednorazowe jednostki frontowe. Uszkodzone roboty częściej porzucano lub poddawano recyklingowi niż naprawiano. Z czasem Cybertronic stał się korporacją o największej liczbie obywateli, a jego postępy technologiczne doprowadziły do stworzenia coraz bardziej zaawansowanych maszyn ze sztuczną inteligencją. Oryginalni machinatorzy mieli zostać wycofani, gdy młody inżynier Michał Pawlawski zaproponował innowacyjny projekt ich modernizacji. Jego ulepszony machinator był większy, ponad trzy i pół metra wysokości, silniejszy, szybszy i wyposażony w zaawansowaną S I opartą na systemach Attila, co pozwoliło mu uczyć się i rozumieć taktykę pola walki. Nowe jednostki są jednak bardzo drogie. Wykorzystują najwyższej klasy elektronikę i inżynierię, co sprawia, że rzadko pojawiają się na polu bitwy. Naukowcy pracują nad obniżeniem kosztów produkcji i możliwością wykorzystania ich jako dowódców dla standardowych machinatorów dzięki protokołom dowodzenia. Ulepszeni machinatorzy Pawlawskiego są niemal niezniszczalni, zbudowani z nowoczesnych stopów odpornych na większość broni balistycznej. Zaprojektowano ich z myślą o skrytości i zwinności. Poruszają się cicho i precyzyjnie, potrafią wykonać szybkie, pełne gracji skoki. Te cechy czynią z nich idealne narzędzie do infiltracji, zwiadu i misji likwidacyjnych.